Na podstawie przepisów prawa Rada Miejska uchwala co następuje. Rada Miejska w Rakoniewicach postanawia przekazać do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Poznaniu skargę Prokuratora Okręgowego w Poznaniu z dnia 25 lipca 2016 roku na uchwałę nr 1049/2015 Rady Miejskiej w Rakoniewicach z dnia 30 września 2015 w sprawie ustalenia strefy płatnego parkowania, wprowadzenia opłat za parkowanie pojazdów samochodowych na drogach publicznych w strefie płatnego parkowania, wysokości stawek za parkowanie, wysokości opłat dodatkowych i sposobu pobierania. Paragraf drugi. Treść odpowiedzi na skargę stanowi załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Rakoniewic. Punkt drugi. Burmistrza Rakoniewic upoważnia się również do podejmowania wszelkich czynności w toku postępowania i reprezentowania Rady Miejskiej w Rakoniewicach przed sądem administracyjnym, a także do ustalania pełnomocników procesowych. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. I uzasadnienie stosownie do artykułu 54 Prawa o postępowaniu przed sądem administracyjnym. Organ, którego działanie jest przedmiotem skargi, przekazuje sprawę sądowi wraz z aktami sprawy i odpowiedzią na skargę w terminie 30 dni od dnia jej wniesienia. W dniu 29 lipca 2016 roku do Rady Miejskiej w Rakoniewicach wpłynęła skarga do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Poznaniu na uchwałę nr 1049/2015 Rady Miejskiej w Rakoniewicach w sprawie ustalenia strefy płatnego parkowania, wprowadzenia opłat za parkowanie pojazdów samochodowych na drogach publicznych w strefie płatnego parkowania, wysokości stawek za parkowanie, wysokości opłat dodatkowych i sposobu pobierania. W związku z powyższym zachodzi konieczność przekazania sprawy do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Poznaniu. Szanowni Państwo, całkowitą treść odpowiedzi mają Państwo na tabletach, ale w skrócie proszę Panią mecenas, żeby w dwóch, trzech zdaniach powiedziała, o co chodzi.
Szanowni Państwo, pokrótce wskażę Państwu, że niniejsza sytuacja, ona tak naprawdę jest pokłosiem wyroku Naczelnego Sądu Administracyjnego z kwietnia tego roku, gdzie ostatecznie Naczelny Sąd Administracyjny rozstrzygnął, że pobieranie opłat za parkowanie w soboty jest niezgodne z prawem. I wskutek tej uchwały prokuratury okręgowe tak naprawdę w całym kraju podjęły czynności celem stwierdzenia nieważności uchwał właśnie w części dotyczącej pobierania opłaty za parkowanie w soboty, przy okazji wskazując jeszcze inne drobniejsze uchybienia, które prokuratorzy uznali za zasadne do wskazania. Państwo jesteście o tyle, może powiem, komfortowej sytuacji, że Dniu 31 maja państwo podjęli uchwałę co do właśnie uchylenia tych zapisów. Natomiast zdaniem prokuratury nie zmienia to uprawnienia do tego, aby tą uchwałę zaskarżyć. Z tego względu, że przez jakiś okres te uchwały, te opłaty parkingowe były pobierane. My tutaj wskazujemy przede wszystkim w odpowiedzi, że po pierwsze, co istotne, organ nadzoru nie zakwestionował zapisów uchwały. Po drugie, właśnie uchwała w części dotyczącej Sobót już została przez państwa uchylona, zatem jest bezprzedmiotowa. I prowadzenie postępowania przez Wojewódzki Sąd Administracyjny co do tego okresu przez krótkiego tak naprawdę, w ciągu którego te opłaty były pobierane, jest, no, może spowodować tak naprawdę trudne do przewidzenia skutki społeczne, nie tylko dla państwa, dla wszystkich gmin również, które w tej chwili są w bardzo podobnej sytuacji. Ze swojej strony mogę powiedzieć, że ta sytuacja jest rozwojowa, ponieważ właśnie wiele gmin jest w podobnej sytuacji do państwa i my tutaj podglądamy, obserwujemy, interesujemy się postępowaniami przed Wojewódzkim Sądem Administracyjnym prowadzonymi. No tak naprawdę zależy, która uchwała zostanie pierwsza rozpatrzona przez Wojewódzki Sąd Administracyjny i wtedy będziemy mieli tak zwany materiał porównawczy, ponieważ jest to dosyć nowa i ciekawa sytuacja prawna. Natomiast ze swojej strony stoimy tutaj na stanowisku, że należy wskazać Wojewódzkiemu Sądowi Administracyjnemu, że państwo są jedną z tych niewielu gmin, którzy zaraz po uchwale Naczelnego Sądu Administracyjnego zastosowali się do niej, tak? Także o postępowaniu przed Wojewódzkim Sądem Administracyjnym myślę, że pan burmistrz będzie państwa informował. Jeżeli my też uznamy, że w toku postępowania przed wojewódzkimi sądami administracyjnymi nastąpią okoliczności, które spowodują, że trzeba by było w jakiejś tam jeszcze części państwa uchwałę zmienić, to oczywiście będziemy rekomendować.
Dziękuję bardzo.
Jeżeli są pytania, oczywiście odpowiem.
Dziękuję bardzo za wyjaśnienie. To myślę, że pytania, no poczekamy na rozwój sytuacji. Szanowni Państwo, projekt uchwały poddaję pod głosowanie. Kto jest za przyjęciem, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że Rada jednogłośnie podjęła uchwałę 19/133.